Halo? A kto to tu? Tu, kto tu? Halo, kto tu? No, wasz naczelnik ukochany. No, moment. Nie rozpoznajecie mnie? Nie rozpoznajecie mnie? Mnie? Naczelnika? Ukochanego? Jeszcze nie jesteście na klęczkach w tej chwili? Przed ekranem? Oj, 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 oj. Niedobrze. To są ostatnie chwile. To są ostatnie chwile, bo nierozpoznawanie naczelnika, nie oddawanie mu należnej czci będzie karalne. Według rozporządzenia oczywiście mandacik i to najwyższy. Ten będzie najwyższy. Musimy sobie jakoś zwrócić te wszystkie plus 500, bo to był tylko pożyczka była. <laughs> Znaczy myśmy to inaczej przedstawiali. <laughs> No ale <laughs> dobra, to była pożyczka, a teraz musimy sobie to zwrócić wszystko, nie? Przecież my rujnujemy gospodarkę, no ale my z czegoś musimy żyć, nie? No, dobra, będzie karalne, no na razie według rozporządzenia jak wszystko do tej pory. Spokojnie, spokojnie. Nie popędzajcie, nie popędzajcie. My tu mamy bardzo dobrą, długofalową koncepcję prowadzenia totalitarnego państwa faszystowskiego. A co wyście myśleli? I co wyście myśleli, że ja zakończę na naczelniku? Że kopia Piłsudskiego? Ja jestem niski, ale ja mam wysokie zamiary. Ambicje mam wysokie, no. Moje kompleksy tego, bycie naczelnikiem to kompleksów moich nie rozwiąże. Ja wysoko mierzę. Może wtedy się dopiero zrealizuję, bo jestem cały czas niespełniony. No, więc na razie według rozporządzenia będzie karane nierozpoznawanie naczelnika i nieoddawanie mu należnej czci. No, oczywiście czci w masce. Halo, halo, bo ja nie mam maski, nie? Pan nie nosi masy. Maski są dla niewolnika, więc niewolnik nie może bezczelnie przede mną maski zdjąć, bo to jest obraza. Właściwie w tym momencie on już nie żyje. No, to żeśmy sobie ustalili pewne fakty, więc spokojnie, to wszystko będzie za niedługo, ta dyktatura będzie umocowana konstytucyjnie. Spokojnie, spokojnie. Bo to chodzi, żeby tak to wprowadzić, żeby większość narodu się nie połapała. Tak ewolucyjnie jak wszystko, co wprowadzamy. No, tak. No, ale tak poważnie to słuchajcie, tak naprawdę to ja jestem sobowtór. Sobowtór jestem, tak naprawdę to jestem ja, WSNwJC Johny.
Dla Johnny'ego tak, dla naczelnika państwa polskiego tak, przypominam. Okej, okej. Ale jestem WSNWJC Johnny, sobowtór. Cwaniaki. No zapłacili mi dużo. No jak naród w końcu nie wytrzyma, no to niestety będę się musiał salwować ucieczką, bo mnie ubiją. Bo ja sobie normalnie chodzę po ulicy. No dobra, ale powiem wam coś. No to ja tak sobie wchodzę do sklepu jako człowiek wolny, nie? Bez maski. Znaczy, sorki, źle mówię. Ja jestem niecny człowiek, mam niecne intencje. Jestem zbójem i człowiekiem nieprawym, dlatego ja maskuję swoje intencje pod taką maską. Maskuję intencje, bo człowiek uczciwy i prawy ma otwartą przyłbicę, nie? Walcz z otwartą przyłbicą, tak się mówi, czyli walcz uczciwie. Jak masz intencje niecne, zamaskowane, to nakładasz maskę, jak masz jeszcze bardziej niecne, to zakładasz kominiarkę i ładujesz strzelbę do torby. Idziesz do pierwszego lepszego banku po prostu pobrać pieniądze. <laughs> W razie co, jak skorzystacie z pomysłu, to patentowe dla mnie. Patentowe dla mnie. Bo ja jestem gorszy niż pan naczelnik <laughs> w tego, jak to? Ściąganiu długów, zwłaszcza własnych. No więc jako człowiek niecny, niecny o niecnych zamiarach, po prostu sobie wchodzę do sklepu i rany boskie, jak się na mnie ludzie rzucili, no to uszedłem życiem, bo podniosłem tą maskę. Zdążyłem. Nie wiem dlaczego, ale lud coś tak nie cierpi. No kurde, wiecie co? No w ostatniej chwili umknąłem życia. Ja nie wiem, czy bycie sobowtórem tego małego, no jest warte tych pieniędzy, co mi płacą. Bo oni dopiero rozkręcają się. Zobaczycie, co będzie w zimie. To oni mówią, że teraz jest źle, to w zimie będzie Armagedon. To jak już teraz, w ostatniej chwili umknąłem śmierci. No normalnie. Widziałem te ręce tak normalnie do tego, o, tu, o, już mi się zaciskały, ja w ostatniej chwili. Nadal żyję. Znaczy COVID to mnie nie zabije, to nie ma takiego prawdopodobieństwa. No, nie ma, nie ma. Znaczy będę się bronił również przed testowaniem. Cokolwiek się stanie, no bo w tym momencie to jest nierówna walka, nie? Tam coś ulegnę wypadkowi, No, wypadkowi mogę ulec, nie? Ale to już inna historia. No i tam przed śmiercią mnie wytestują, wyjdzie COVID, no bo w 80% to jest fałszywie dodatni, no to szanse, że wyjdzie, są zdecydowanie większe, że nie wyjdzie, nie? Tutaj nie ma zupełnie znaczenia, czy ja go mam, czy nie mam. Może mam tego wiruska, nie? Ale nie mam objawów. Nie? Czyli jeśli go mam, to sobie organizm spokojnie z nim radzi. Co roku jestem zapewne zakażony wirusem grypy, nie choruję. Widocznie organizm, no bo podejrzewam, że grypą, znaczy nie podejrzewam, źle mówię. Mam przyjaciół lekarzy, chirurgów, nie tylko, ale w tym środowisku. 1/3, nawet połowa Polaków w przeciągu całego sezonu grypowego może być zakażona wirusem. Na ile? Ile choruje? No to 2018-2019, ten sezon grypowy, 3 miliony było zdiagnozowanych, że zachorowali na grypę. To znaczy, no z czego oni to wzięli? Że się zgłosili do gabinetów. Czyli 3 miliony chorych zgłosiło się do gabinetów. Jakaś część chorych się nie zgłosiła, bo się leczy gripeksem. Nie ma czasu na lekarza. No, a jakaś olbrzymia część była zakażona bez objawów. Okej. No więc mówię, no kurde, ja tam puk puk do naczelnika, za małe pieniążki, mały, za małe pieniążki ja chronię twoje marne życie. <laughs> Za małe pieniążki. Ja wiem, że ty nawet tych pieniędzy nie jesteś wart, ale <laughs> kochana, ale moje życie jako osoby wolnej, bez maski, no jest warte o wiele więcej niż twoje kurduplu, jako że ty jesteś niewolnikiem. Bo jak zauważyliście, mały nosi maski, jak się tam, znaczy czy on nosi <laughs> poza ekranem i poza tymi posiedzeniami, to prawdopodobnie nie nosi, ponieważ oni bardzo dobrze wiedzą, że nie ma żadnej epidemii, która by sugerowała jakiekolwiek restrykcje, maski i tak dalej. No, ale on musi się pokazywać na ekranie jako niewolnik, ponieważ oni wykonują odgórne zalecenia światowej pedofilskiej finansjery, okultystycznej geriatrii, tego lucyferianizmu, kabalizmu, tej całej po prostu patologii tego świata. A niestety ta patologia ma największe pieniądze. Dlatego on jest też niewolnikiem, dlatego jego życie jest niewiele warte jako niewolnika, ale moje jako osoby wolnej jest nie do oszacowania.
Dlatego zachęcam was do wolności. Nie macie pojęcia, jak smakuje wolność. Czyli chodzenie z otwartą przyłbicą, czyli jestem człowiekiem prawym, staram się być, mam prawe intencje, nie zakrywam swojej maski. Jak walczę, to walczę z otwartą przyłbicą. Chyba że jestem tym gnypkiem. No to już przykra sprawa. No. Żegnam was. Zapraszam do świata poza maską i poza covidem. To jest radosny świat. Dzisiaj szedłem do sklepu, a właściwie trochę sobie popylałem rowerkiem, mijam robotników, robotnicy na budowie pracują bez masek. No ja pytam, że bez maski chyba lepiej. No się troszkę jakoś tak przestraszyli. <laughs> Może jakiś ten szpicel, tajniak. No ja mówię, nie, spokojnie panowie, okej. Żeśmy sobie wymienili chwilę nasze informacje o świecie, że zdecydowanie piękniejsze jest życie poza covidem i poza maską. Radośniejsze. I te michy są po prostu, michy są, zajmę to, bo to już mi świerzbu dostanę czy coś. Miny są fajniejsze, a to z tymi takie groźne to takie. Znaczy nie, no jedne groźne, a drugie to takie upodlone. No niestety, tak was widzę, kochani. Tak was widzę. Takie upodlone miny takich zgnębionych niewolników. Słuchajcie, podnieście czoło. Podnieście godnie czoło. Jesteście, każdy z was jest istotą Bożą, wolną istotą. Wolną, nikt wam nie ma prawa zabrać waszej, nawet palcem tnąć. Bo Bóg was chroni waszej wolności. Bóg, zapomniałem wyrazu, potwierdza. Akcjonariuszem, no nie wiem, można to tak, to nie to słowo, jest waszej wolności. Dlatego ja i wy, żyjąc tu w kraju, możecie tu nie żyć, możecie wyjechać na Białoruś. Tam jest wolność. Tam jest wolność. W porównaniu do tego, co tu mamy w kraju, to na Białorusi jest wolność. A to, że hejtowana jest przez system Białoruś, no bo nie chce wejść w tą historię covidową. A finansjera wprowadza swój rząd ogólnoświatowy przez historię covidową. A tu taką ością w gardle jest Białoruś, która pokazuje, że Nie wprowadziła żadnych lockdownów, restrykcji, tego śmego i nikt tam nie umarł z tego tytułu. Więc Białoruś jest wrzodem, bo ona pokazuje, że żadne lockdowny, żadne paniki covidowe nie były potrzebne do niczego. Zresztą Szwecja pokazuje to troszkę w inny sposób. Bo ja już nie pamiętam, jak bardzo oni tam się restrykcjonowali. No nie tak jak my. No właśnie nie tak jak my. Właśnie nie tak jak my. Nastąpił szczyt i spadek epidemii, koniec. Skończyła się druga fala. Jeśli u nas była jakaś epidemia w zimie, bo koronawirusy są znane od... Znaczy, istnieją kilkaset lat, tak jak to są grypopodobne wirusy odpowiedzialne za grypę żołądkową. No to teraz się okazuje, że na grypę żołądkową się umiera. Nowe czasy, nowa normalność, czyli anormalność. Nowa normalność to anormalność. Już jesteśmy nienormalni. <laughs> Pąki he. Te widoki nienormalne dla nas przecież są normalne, już jesteśmy nienormalni. Pąki he. Te widoki nienormalne dla nas przecież są normalne, już jesteśmy nienormalni. Pąki he. Dobra, będziecie mieli link do tej mojej piosenki. Jeszcze Polska 2 w komentarzu. Na podstawie Kazika Jeszcze Polska. Opowiadam o tej historii covidowej. Okej. Okej, więc jesteście istotami wolnymi. A, z robotnikami, że sobie żartujemy. Życie poza maską, poza covidem jest szczęśliwsze, jest szczęśliwe. No i pożegnaliśmy się zgodnym ustaleniem, że wbrew temu, co rząd twierdzi, tlen wcale nie szkodzi człowiekowi, a wręcz przeciwnie. Czego i wam życzę. Amen, alleluja. <laughs>